Strasznie Was przepraszam, że światło będzie w tym filmiku takie kijowe. Cały dzień, jak się zbierałam do tego, żeby siąść i nagrać tę recenzję, to pogoda była paskudna, padał deszcz. W momencie, jak tylko usiadłam, wyszło słońce, więc lucky me. Przy okazji, jeśli już jesteśmy przy przeprosinach, Jesus, to chciałam powiedzieć, że zdaję sobie sprawę z tego, że ostatnio mniej rzeczy wrzucam na ten kanał, ale sprawy są skomplikowane, gdyż albowiem za tydzień wychodzę za mąż, w związku z tym są różne rzeczy, które trzeba dograć, zaplanować, zrobić, przygotować i po prostu no, w okolice weekendów to jest ten moment, kiedy najwygodniej robi się te rzeczy, a trzeba wtedy po prostu coś kosztem czegoś zrobić. No i niestety ofiarą pada mój kanał i moje oglądanie filmów. Także w przyszłym tygodniu też niestety nic nie wpadnie na ten kanał, bo będę brała ślub, a jeszcze tydzień później po prostu nie będzie mnie w miejscu mojego zamieszkania, więc też będę miała problem, żeby pójść do kina i nagrać potem recenzję, więc bardzo jest mi przykro, ale to jeszcze będzie przez jakiś czas tak trwało. Na swoje usprawiedliwienie mam stosowną koszulkę, więc jedziemy. Frankenstein to passion project Guillermo del Toro, który w przypadku tej produkcji jest odpowiedzialny za reżyserię i za scenariusz. Film oczywiście jest oparty na przefantastycznej książce autorstwa Mary Shelley i trafił na Netflixa ledwo co, przy czym w Stanach Zjednoczonych mieli to szczęście, że przez nieco ponad tydzień, czy może przez 2 tygodnie mogli oglądać ten film widzowie również w kinach. My niestety nie dostąpiliśmy tego zaszczytu, o czym zaraz. W każdym razie film można w tym momencie oglądać sobie na Netflixie. A jeśli chodzi o obsadę, którą tutaj zobaczymy, to w roli Wiktora Frankensteina zobaczymy Oscara Isaaca, w roli monstrum, a może to nie monstrum, zobaczymy Jacoba Elordiego. Obiektem westchnień praktycznie wszystkich w ramach tej produkcji jest Mia Goth, a oprócz tego na ekranie przewinął się Christoph Waltz, Felix Kammerer, Charles Dance, David Bradley czy Lars Mikkelsen. Genialny, ale egocentryczny naukowiec Wiktor Frankenstein w wyniku nieudanego eksperymentu ożywia potworne stworzenie. Tak jak powiedziałam, Frankenstein to jest passion project Guillermo del Toro. On wielokrotnie w wywiadach podkreślał, że marzy, żeby zrobić Frankensteina, myślał o tym od zawsze, chciał to zrobić od zawsze i teraz wreszcie mu się to udało. Ja ogólnie, jeśli ktoś obserwuje ten kanał, to uznaję się za fankę Guillermo del Toro. Widziałam wszystkie jego filmy i w przeważającej większości bardzo je lubię, kilka absolutnie uwielbiam, ale nawet jeśli filmy nie przypadają mi do gustu, to szalenie lubię styl Guillermo del Toro, który nie boi się pokazywać rzeczy dość paskudnych, dość groteskowych, a przy okazji te paskudne rzeczy zazwyczaj są w przepięknych wnętrzach i okraszone są przecudownymi kolorami i w przypadku filmu Frankenstein nie jest inaczej.
Historia jest dość klasyczna i chyba nikomu nie muszę tłumaczyć, na czym polega historia o Frankensteinie, bo widzieliśmy ją już milion razy, a w kinie to przynajmniej 70. I to zaczynając już bardzo wcześnie, bo od 31 roku. Ja bardzo lubię wersję Frankensteina z 31 roku. Więc historii o Frankensteinie jest cała masa. Są wersje lepsze, są wersje gorsze. Ja na przykład należę do chyba mniejszości, ale ja uwielbiam wersję Frankensteina wyreżyserowaną przez Kennetha Branagh. Po prostu ten film absolutnie mnie bierze. Więc tak naprawdę od bardzo, bardzo dawna nie widziałam takiej historii opowiadającej właśnie fabułę książki Frankensteina, opowiadającej o Frankensteinie i jego monstrum, która jakoś zaspokoiłaby moją potrzebę, no bo w międzyczasie był jakiś ja Frankenstein, był Wiktor Frankenstein i to tak wszystko jakoś się kula, ale nie trafiło się nic, co by zaspokoiło moją potrzebę, co zaspokoiłoby moje pragnienie kolejnej fantastycznej, wielkiej historii z Frankensteinem. No i kiedy na horyzoncie pojawił się Guillermo del Toro, zapaliło się światło w tunelu, bo tak jak powiedziałam, ja uwielbiam Guillermo del Toro, ja uwielbiam horror gotycki i Guillermo del Toro fantastycznie się w nim odnajduje. Crimson Peak to jest film, który ja absolutnie uwielbiam i mogłabym oglądać w kółko, więc wyobraziłam sobie, że właśnie ten film to będzie historia napisana przez Mary Shelley plus właśnie Crimson Peak i w sumie niewiele się pomyliłam, bo jest bardzo dużo punktów, elementów podobnych między tymi dwoma filmami, zwłaszcza jeśli chodzi o to, jak są skonstruowane sceny. Wieża Frankensteina bardzo przypomina Crimson Peak z filmu Crimson Peak, wliczając w to, że jest duża, że jest to bardzo wysoka rzecz z dziurą gdzieś w środku i klatka schodowa jest bardzo podobna, więc automatycznie bardzo mi się to estetycznie podobało, bo ja po prostu lubię takie klimaty. Co jeszcze na pewno można powiedzieć, oprócz tego, że wnętrza są piękne i scenografia ogólnie jest piękna, piękne są detale, piękne są przedmioty, piękne jest laboratorium, piękne są kostiumy w przeważającej większości, ale o tym zaraz. To cudowna, ale cudowna jest gra kolorów. Guillermo del Toro uwielbia kolor czerwony. Ja uwielbiam to, że on uwielbia kolor czerwony i ja pragnę, żeby on ten kolor czerwony upychał, tak jak robi to do tej pory absolutnie wszędzie do końca swojego życia, bo bierze mnie to okrutnie. Jest to piękne, uwielbiam. Te czerwone akcenty, czerwone suknie, krew na stole, czerwone rękawiczki i co tam jeszcze chcecie, to jest to, co właśnie drapie moje niedobory estetyki gotyckiej w dzisiejszej kinematografii. Dziękujemy Guillermo del Toro. Jeśli ktoś jest fanem efektów specjalnych, takich charakterystycznych dla Guillermo del Toro, to myślę też będzie zadowolony. Ja zawsze myślę o nich jako o takim wyborze stylistycznym, bo ewidentnie CGI się odcina, widać, że to CGI, ale on ma właśnie taki podpis Guillermo, który jest nieporównywalny z niczym innym i bardzo pasuje mi do tych wszystkich historii, które on opowiada. Więc chociaż CGI nie jest jakiś bezszwowy, widać te elementy, które są CGI-owe, to mimo wszystko ja to kupuję, bo to jest po prostu jego styl i ja jestem do tego przyzwyczajona. To, co jeszcze bardzo mi się podobało i myślę, że to jest coś, co większości ludzi w ogóle nie będzie interesowało albo wręcz nie będzie mi się podobało, to jest autentyczne użycie języków, czyli że w momencie, kiedy bohaterowie są innej nacji niż angielskiej, to mówią w innym języku niż angielskim i po prostu są napisy i trzeba z tym handlować. Znaczy ja i tak zawsze oglądam filmy z napisami, więc mi to nie przeszkadza, ale jeśli bohaterowie mają rozmawiać po francusku, to rozmawiają po francusku, jak mają rozmawiać po węgiersku, to rozmawiają po węgiersku i tak dalej, i tak dalej. Jak trzeba, rozmawiają po angielsku i to ma sens. Ja generalnie jestem wielką fanką konceptu, że postaci w filmach powinny rozmawiać w językach docelowych, a nie w kółko po języku X, w którym jest większość filmu. Teraz jak o tym opowiadam, zastanawiam się, bo wiem, że będzie taki film już całkiem niedługo, w którym używa się języków dokładnie tak autentycznie, jak ja bym chciała, ale nie mogę sobie teraz przypomnieć, co to będzie za film, więc... No i dobra, wiadomo, o czym jest film, wiadomo, o czym była książka, zdecydowanie, chociaż wiem, że są pewne różnice, to film podąża za historią, która ukazana jest w książce i też bardzo skupia się na tym, żeby nie zaburzyć tego kontekstu i ogólnego komentarza, który niesie ze sobą oryginalna książka napisana przez Mary Shelley. Czyli film jest dość wolny. Miejscami można nawet powiedzieć, że jest trochę przegadany, jest dość filozoficzny, jest taki myślicielski, wolny, melancholijny i zadaje bardzo dużo pytań na temat kondycji człowieka, jego roli, jego funkcji, duszy, Boga, relacji między stwórcą a dziełem, relacji między ojcami a synami i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to tam jest, więc jeśli ktoś chce takiego doświadczenia jak najbliższego książce, to myślę, że będzie zadowolony. Jak ktoś liczy na to, że to będzie pełnoprawny, straszny horror, albo nie daj Boże, horror mocno zakropiony akcją, no to to nie jest to. Więc trzeba się na to nastawić, że miejscami no, mogłoby się to jakoś bardziej wartko toczyć, że miejscami może po prostu być trochę za dużo dialogu w stosunku do tego, ile w tym wszystkim jest akcji. I ja nie powiem, środkowa część mogłaby się toczyć jakoś trochę bardziej raźno, no ale biorę na klatę to, no bo po prostu wiem, jaki jest oryginał i wiem, w którą stronę to wszystko miało iść i czego tak naprawdę miała rzecz dotyczyć, co komentujemy w ramach tworu, jakim jest Frankenstein. I nie mówię tutaj o stworzeniu, tylko mówię tutaj o dziele. Jeśli zaś chodzi o aktorów, którzy tutaj zagrali, to Oscar Isaac jest bardzo dobrym wyborem dla mnie na Wiktora Frankensteina. Spodziewałam się i przyznam się szczerze, takie to są moje guilty przemyślenia, spodziewałam się, że zmiecie mnie z powierzchni ziemi, bo Wiktor Frankenstein ma taką właściwość, która bardzo mi się podoba w postaciach czy to książkowych, czy to filmowych, że po prostu jest mroczny i taki oburzony na cały świat i taki dość mocno sfochany, ale że coś tam się kryje w nim głębiej, ale on w sumie jest narcyzem i egocentrykiem, więc tak naprawdę Oscar Isaac tutaj nie mógł dostarczyć mi tego, czego potrzebowałam. Wiem, jestem dziwna. Ale rozmyślania te wzięły się z tego, że pamiętam go bardzo świeżo w Dune, pierwszej Dune, gdzie był właśnie dokładnie taki, jakiego potrzebowałam. No więc spodziewałam się, że tutaj moglibyśmy dostać to samo, ale niestety. Dobrze, nie mówimy o jakichś potencjalnych filmowych crushach. Oscar Isaac nie jest jakoś bardzo moim crushem. Nieważne, bo myślę, spora dyskusja rozgorzała wokół Jacoba Elordiego, który wcielił się w potwora Frankensteina. Niektórzy się śmieją, że to jest sexy Frankenstein, ale szczerze tak naprawdę mnie to pasuje. Dlaczego nie miałby wyglądać tak, jak wygląda, skoro został zszyty z żołnierzy, którzy przynajmniej w teorii powinni być pełnymi siły i wigoru młodymi mężczyznami gotowymi do tego, żeby zginąć za ojczyznę. Więc niekoniecznie musiał być postrzywany ze starych dziadów. No i Jacob Elordi tak sam w sobie to, przyznam się szczerze, dość mocno mnie zaskoczył, bo podoba mi się kreacja, którą stworzył. On z jednej strony jest bardzo intensywny, z drugiej jest bardzo wycofany, ma w sobie spore aspekty takiego nieujarzmionego, bardzo pierwotnego ognia i ma bardzo dużo w sobie dziecka, które nie do końca rozumie, co się dzieje dookoła niego i czemu ludzie traktują go tak, jak nie inaczej. Więc to wszystko się spina w bardzo dobrą całość. Ja przyznam się szczerze, mój pierwszy kontakt z <laughs> Jacobem Elordim to było lata temu, kiedy już prowadziłam ten kanał. To były 3 części filmów netflixowskich The Kissing Booth. Wszystkie części możecie obejrzeć na moim kanale. Ja absolutnie nienawidzę The Kissing Booth, więc stamtąd po prostu znam, pamiętam Jacoba Elordiego, bo się wypalił po prostu na moim mózgu i już mieszka tam za darmożkę. No a potem były takie produkcje jak Saltburn, gdzie już zwrócił moją uwagę jeszcze bardziej. W tym filmie on gra zupełnie tak jakby inną rolę, bo już nie jest takim po prostu high schoolowym jocksem, który się popisuje i napina klatę, czy bogatym dzieciakiem, który myśli o sobie i nie wiadomo co i traktuje ludzi jak przedmioty. I też mówię o tym w kontekście tego, w kontekście Jacoba Elordiego i tego, jak obserwuję w sumie jego karierę i coraz bardziej mnie intryguje jako aktor, bo centralnie przed Predatorem, Strefą Zagrożenia, którą to recenzję nagrywałam dosłownie chwilę wcześniej i teraz nagrywam to, także możecie sobie zrobić taki podwójny seans moich recenzji i po obejrzeniu Frankensteina możecie sobie obejrzeć jeszcze moją recenzję Predatora, Strefy Zagrożenia. To centralnie właśnie przed Predatorem leciał trailer do filmu Wichrowe Wzgórza Emerald Fennell, właśnie Saltburn to jest poprzedni film Emerald Fennell i przyznam się szczerze, jestem zainteresowana i teraz trochę z innego powodu moja przyjaciółka będzie po prostu miała ze mnie niezłą bekę, że oto ja, syn marnotrawny, wracam na łono Wichrowych Wzgórz, po tym jak zawsze twierdziłam, że Wichrowe Wzgórza to jest kupa i <laughs> bardzo ich nie lubię.
<sighs> Dobra. Jacob Elordi, rozmawialiśmy o Jacobie Elordi, bardzo przepraszam. No Jacob Elordi naprawdę jest spoko, ma bardzo dobrze skonstruowaną postać, jest bardzo dobrze obklejony prostetyką i make-upem i ogólnie to jestem na tak, chłopiec naprawdę zdolny. Fakt, że zaczęłam jego karierę od The Kissing Booth, chyba tylko rodzi nadzieję, że będzie ino lepiej. Tak jak powiedziałam, w toku jeszcze filmu przewija się cała masa postaci, która jest grana przez bardzo znanych aktorów. Jest Charles Dance, jest Christoph Waltz, jest David Bradley. No i oni wszyscy dobrze wypełniają tło. Fakt, że to są bardzo znani, bardzo dobrzy aktorzy, to tak naprawdę nie powoduje, że oni jakoś niesamowicie kradną czas antenowy. Natomiast wszyscy twierdzą, że każde pojawienie się na ekranie Mii Goth to jest jak drugie przybycie Chrystusa i że ona kradnie absolutnie każdą scenę i że jej postać, postać Elizabeth, jest absolutnie cudowna, przełomowa i fantastyczna, a ja przyznam się, że ja chyba po prostu nie lubię Mii Goth, że ona mi się nie podoba jako aktorka, zarówno wizualnie, ale tutaj no po prostu rozumiem, że różni ludzie mogą mieć różne typy, nie ma problemu. To ona po prostu nie podoba mi się, jak zagrała w tym filmie. Ona mówi dla mnie, jakby miała cały czas kluchy gdzieś w twarzy. Czasami nie rozumiem tego, co mówi. I wszystko mówi dokładnie z taką samą miną. Ja nie mam pojęcia, o co tej lasce tak naprawdę chodzi. Jej postać powinna być teoretycznie najbardziej interesująca ze wszystkich, chociaż tutaj wow, mamy Wiktora Frankensteina i mamy jego twór, to są mega turbo interesujące, złożone postaci, a ona w tym wszystkim powinna faktycznie błyszczeć, bo ona autentycznie znajduje się już nawet nie w trójkącie, tylko praktycznie w czworokącie miłosnym. I tutaj powinno być mnóstwo napięcia i jakiegoś takiego bliżej nieuświadomionego pragnienia i takiego zawirowania na zasadzie chciałabym, ale nie wiem i coś tutaj się dzieje takiego, czego nikt nie rozumie i ona sama tego też nie rozumie. A dla mnie to było wszystko absolutnie miałkie. Ja w ogóle nie rozumiem, o co tej lasce chodzi. Ta laska ma w kółko jedną minę, jakby wszystko jej przeszkadzało. Nie ma w niej emocji, nie ma w niej jakiejś takiej radości, nie ma w niej ciekawości świata. Jestem absolutnie na nie, a chociaż mówiłam, że podobały mi się kostiumy, podobała mi się scenografia, to każda scena, w której ona miała na głowie takie coś dziwne z piór, sprawiało, że jej twarz po prostu wyglądała jak bawół i absolutnie mi się to nie podobało. Także jest mi bardzo przykro, bo ja wiem, że Mia Goth to jest po prostu teraz najfantastyczniejsze odkrycie od czasu, kiedy wynaleźli krojony chleb tostowy i czego ona się nie złapie, to jest cudowna i przewspaniała. Okej, ona ma momenty, ja wiem, że to jest jej moment, jeśli chodzi o błyszczenie w gatunku, jakim jest horror. Na pewno na moim kanale znajdzie się kilka recenzji filmów, w których ona zagrała. W ostatnim czasie jest tego naprawdę sporo, zwłaszcza jeśli chodzi o horror, ale w tym filmie wydaje mi się, że ona się po prostu nie sprawdziła.
Może Guillermo del Toro chciał zrobić to, co właśnie zrobił Kenneth Branagh w 1994 roku, czyli że Elizabeth nie jest kanonicznie jakaś piękna, bo w 1994 roku zagrają Helena Bonham Carter. Umówmy się, Helena Bonham Carter jest bardzo specyficzna i nie każdemu siądzie. To jest taki żeński odpowiednik Benedykta Cumberbatcha. No i może właśnie tym tropem Mia Goth miała być właśnie taką współczesną Heleną Bonham Carter w tej wersji Frankensteina, a ja w ogóle tego nie widzę. To mi się tak nie podobało, ona się w ogóle dla mnie nie broni jako postać. Jest sucha, zimna, może nawet nie sukowata, bo żeby była sukowata, to musiałoby być w niej cokolwiek, jakaś iskra, a dla mnie tego po prostu absolutnie kompletnie nie było i jest mi z tego powodu bardzo, ale to bardzo przykro, bo chciałam, żeby to była postać, która wyrywa z butów. Chlip. Jeszcze tak na sam koniec, ja mam taką ogólnie rozkminę, bo oglądałam ten film na Netflixie, na największym ekranie, jaki mam dostępny w ramach mego domostwa. I okej, film robi wrażenie, ale to w dalszym ciągu jest mały ekran. Dlaczego to nie jest film kinowy? Dlaczego to nie jest film, na który mogliśmy pójść i zobaczyć to na największym ekranie, jaki tylko istnieje, żeby te wszystkie kolory nas zaatakowały, żeby to wszystko nas zamiotło, zmiotło i żeby muzyka i dźwięk spowodowały, że każdy fragment naszego ciała wibruje tak, jakby zaraz się miał rozpaść, a my mielibyśmy przestać istnieć. Uważam, że zostaliśmy obrabowani, że musimy oglądać ten film tylko i wyłącznie na ekranie telewizora, tudzież komputera, zamiast mieć możliwość pójścia do kina i zobaczenia tego na gigantycznym ekranie, żeby ta czerwień nas absolutnie atakowała i zmieniała podwaliny naszego jestestwa. Tego bym chciała i tego nie dostałam, przez co w ogólnym rozrachunku trochę jestem zła i uważam, że trochę mniejszą radość czerpałam z oglądania tego filmu, niż gdybym widziała go w kinie. Koniec końców podsumowując, nie wiem, czy już to wychwyciliście, ale chociaż ja w dalszym ciągu jestem zachwycona stylem Guillermo del Toro, uwielbiam to, że on raz po raz właśnie wraca do tego horroru gotyckiego, który ja absolutnie uwielbiam, to Frankenstein nie zaspokoił moich potrzeb. Jeśli jakikolwiek film w tym roku zaspokoił moją potrzebę gotyckiego horroru, to w dalszym ciągu jest to mój numer 1, czyli Robert Eggers i jego Nosferatu, bo tam właśnie było wszystko to, czego w tym filmie po prostu mi zabrakło, plus mogłam go zobaczyć na dużym ekranie. Także ja dalej kocham Guillermo del Toro, ja w dalszym ciągu będę oglądać każdy jeden jego film, <laughs> może w końcu kiedyś doczekam się tego, że on wreszcie zrobi W górach szaleństwa na podstawie Lovecrafta, ale szczerze wątpię, ale w dalszym ciągu na Filmwebie ten film istnieje w jego filmografii. Za każdym razem jest mi tak samo przykro, jak go widzę i myślę, że nigdy tak naprawdę nie zobaczę tego filmu. Także ja dalej kocham Guillermo del Toro, dalej będę oglądać jego filmy, dalej będę wspierać wszystkie jego projekty jak tylko mogę i ekscytować się tak bardzo, jak będę tylko mogła.
Ale nie wiem, czy miałam za duże oczekiwania względem tego filmu, ale po prostu czegoś mi w tym wszystkim brakło. Jakiejś nie było właśnie tej iskry, nie było tego ognia, nie było tak jakby Prometeusz nie dowiózł mi tego ognia, którego ja tak bardzo pragnęłam i tak naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, co by tutaj miało być zmienione, żeby to wszystko zagrało, chociaż teraz jak nad tym myślę, to myślę, że gdyby zmienić Mia Goth na kogoś, kto miałby więcej ikry, to mogłoby to w dużej mierze pomóc. Niemniej jednak Frankenstein Guillermo del Toro dostaje ode mnie ocenę 7 na 10 i w sumie jest to polecajka, ale tylko w sytuacji, jeśli wiecie w pełni, na co się piszecie. Że to nie będzie horror, to nie będzie akcja, to nie jest przygoda, to jest bardzo refleksyjny, w sumie wolny film, parafilozoficzny na temat tak jakby przeżyć z pogranicza ludzkiej egzystencji, egzystencjonalizm match, koncepty romantyczne match. Więc jeśli Was to kręci, a przy okazji chcecie popatrzeć na coś bardzo, to bardzo ładnego i coś, co jest bardzo dobrze zagrane, to śmiało, Netflix zaprasza. No a jeśli nie, no to prawdopodobnie możecie spróbować tak czy siak i w komfortowej sytuacji jesteście o tyle, że jeśli będziecie widzieć, że to nie jest to, to po prostu zapauzujecie Netflixa i zajmiecie się czymś innym. Także to tyle ode mnie. Przypominam, że można obejrzeć sobie na moim kanale świeżuteńką recenzję filmu Predator Strefa Zagrożenia. No i tak jak już powiedziałam, w przyszłym tygodniu recenzji nie będzie i w kolejnym tygodniu też niestety nie będzie, co trochę mnie boli, bo wiem, że za 2 tygodnie wychodzi druga część Wicked, na którą też bardzo czekam, chociaż tak naprawdę trochę nie czekam, bo druga część, drugi akt musicalu był taki sobie, więc nie mogę powiedzieć, <laughs> żebym czekała jakoś bardzo na drugą część tego filmu z takich samych powodów. No ale pożyjemy, zobaczymy, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków. Zostańcie na moim kanale jeszcze chwilę dłużej, obejrzyjcie sobie coś może z tych filmików, które zaproponowałam. Tym samym możecie się przyczynić do wzrostu popularności mojego kanału, przez to, że jak będziecie oglądać, to te filmiki będą się pokazywać innym ludziom i tak dalej, i tak dalej. Więc z góry serdecznie dziękuję Wam za to, jeśli chcecie zostać tutaj dłużej i sobie coś jeszcze pooglądać. No a tak poza tym to co? Do zobaczenia następnym razem.